Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj będę robił prezentację maski przeciwgazowej Gp-5. Jest to rosyjska maska. Zaraz pokażę, jak ona wygląda. Wygląda ona tak. Jest podobna do polskiej maski, tak zwanej Słoń OM14. Mamy filtropochłaniacz. Oczywiście na dole jest azbest, a u góry węgiel aktywny. Tak wygląda w środku. Jest to ogólnie fajna maska przeciwgazowa. Mamy tutaj komorę zaworów. Jest zaślepiona. Tak wygląda nasza komora. Mamy tutaj duże okulary, tak wygląda w środku. No i pokażę wam, jak wygląda ona. Aha, i jeszcze mamy do niej taką fajną torbę. Zaraz pokażę. Tak wygląda torba od niej. Tutaj są takie, można powiedzieć, jakby pętelki i trzeba przez nie przepchać przez guzik i wtedy ona jest zapięta. Tak wygląda w środku. No, praktycznie normalnie jak każda torba. Dobrze, pokażę wam, jak się w niej wygląda. Tak będziemy w niej wyglądać. Jest tutaj maska. Rosyjska Gp-5. Torbą. To jest taki kapsel, w którym zapiekamy filtropochłaniacz z dołu, żeby nie wchłaniał wilgoci. Dziękuję za zobaczenie odcinka i do widzenia w kolejnym. Żegnam.